Zapomną, tam zaraz jest. Zaczynamy właśnie teraz prezentację młodych koni. To trzyletnia klacz. No niestety trzylatki to jeszcze są takie. Klacz De Longa po Da Adiosie. Matka Demeter, bardzo dobra klacz. Trzylatką wygrała 3 wyścigi w Kabareta. Wygrała raz nagrodę Kabareta. W derby była trzecia, także po Wojsławie. Tam mamy Borka, Talina, tu po Da Adiosie. No na razie niestety te młode klacze ze stadnin są lekko takie wystraszone, ale dają sobie doskonale radę podczas pracy treningowej. Przyszły lekkie, są lekkie, gotowe do ścigania i zobaczymy. No na pewno trzeba powoli je tak by zapoznawać z bieżnią, bo za dużo widzą i mogą się okazać, że tam jakieś problemy będziemy mieli w maszynach startowych czy z jakąś publicznością, bo no i fajna wyrośnięta klacz. Myślę, że też jakiś tam dobry papier, dobra matka, dobry ojciec, że może się pokazać z dobrej strony. Dziękujemy, prosimy następnego.